Witam. Dzisiaj jestem w hotelu Elbląg, gdzie 15 lutego o 18 odbędzie się pierwsze spotkanie aktywnych Elblążan. Cóż to za wydarzenie? Spotkanie aktywnych Elblążan ma polegać na tym, iż wszyscy ci, którzy mają dobrą energię, są pasjonatami, lubią się spotykać z innymi, wymieniać poglądy, będą mieli okazję, żeby to zrobić. Spotkamy się tutaj, tu na tej sali, gdzie będzie można rozpocząć taki standing party, w czasie którego będzie można rozmawiać z każdym, wymieniać poglądy, poznawać nowych ludzi. A na górze będzie można wypić kawę, przekąsić drobne rzeczy, w każdym razie na spokojnie już porozmawiać z osobami, z którymi się nawiąże kontakt. Kogo zapraszamy? Wszystkich tych, którzy mają chęć do życia, energię. Są artystami, sportowcami, biznesmenami, lekarzami, prawnikami. Wszyscy ci, którzy chcą coś i mają coś do powiedzenia. Oraz wszystkich tych, którzy chcieliby poznać fajnych, ciekawych ludzi, chcieliby spędzić miło sobotnie popołudnie. Zatem to będzie naprawdę fajne wydarzenie. Wierzę w to, że uda nam się tu zgromadzić mnóstwo ciekawych, gotowych podzielić się pasją i życiem ludzi i przede wszystkim spędzić miło czas. Także pierwsze spotkanie 15 lutego o 18 w hotelu Elbląg. Zapraszam serdecznie. Bogusław Tołwiński. Hej.